Dzień dobry Państwu, mikrofon FKS przed dwoma meczami Stali Mielec, środa 19 Stal Mielec Siarka Tarnobrzeg, niedziela 19 Stal Mielec KS ROW Rybnik. Gościmy reprezentantów zespołu Stali Mielec, trener Janusz Białek i zawodnik Sebastian Zalepa. Panie trenerze, jesteśmy świeżo po Radomiaku i ten tydzień taki bardzo, bardzo intensywny, no, gdzie już nie ma żartów, gdzie już będzie walka na całego, no, awans.
No na pewno tak, to widać we wszystkich meczach. Zresztą my to na plecach czujemy od dawna, bo gdzie nie pojedziemy, gdzie powiedzmy nawet gramy mecze u siebie, to wiadomo, że każdy chce coś udowodnić, pokazać się, dobry rezultat z liderem osiągnąć. Także my do tego chyba już przywykliśmy i specjalnie nawet na to nie zwracamy uwagi. Poza jednym faktem, że też chcielibyśmy zdobywać punkty, wygrywać mecze. Po tym ostatnim meczu mogę powiedzieć jedno, na pewno mecz walki i jedno, co mnie cieszy, że to był taki remis bardzo spokojny, że nie groziło nam niebezpieczeństwo, że nie baliśmy się, że musimy się martwić o dowiezienie tego remisu. Szkoda, bo przy odrobinie szczęścia w tych sytuacji, co stworzyliśmy, mogliśmy pokusić się o zwycięstwo i by było jeszcze piękniej, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Stal się hartuje długo i w różnych środowiskach i różnymi metodami, także mówię o stali tej prawdziwej, Mielecka, nie gorzej. Także na pewno takie mecze i uczą nas trochę pokory i dają dużo doświadczenia i na pewno w przyszłości będą takim dobrym fundamentem do stworzenia dobrego zespołu, który będzie grał i dobrze, i skutecznie. Cały czas nam jeszcze troszkę brakuje, ale to nas w jakiś sposób mobilizuje, napędza i daje taką chęć do dalszej pracy.
Kibice na ten tydzień podobno czekają i podobno czekają już bardzo długo. Dwóch rywali wymagających w środę derby z Siarką, później KS ROW Rybnik, rywal też wszystkim dobrze znany. Jak to wygląda ze strony zespołu? Trzeba się zmobilizować tutaj na pełną walkę taką w ciągu kilku dni.
No na pewno tak, tu żadnej tajemnicy nie ma i innego scenariusza nie może być. Na pewno, mówię, trzeba być czujnym, trzeba być skoncentrowanym, szczególnie, że czasu na regenerację dla zawodników nie ma praktycznie wcale, bo to nie jest codzienna sytuacja w drugiej lidze, żeby zespoły grały co 3 dni i tu też trzeba być przygotowanym na wszystko. Natomiast nas jedno, co buduje, nie mamy poważniejszych kontuzji, jakieś drobne rzeczy, takie raczej zmęczenie po meczu niż kontuzja. No, wprawdzie Sebastian wypada za kartki na ten mecz, ale już na następnym będzie.
I myślę, że normalna kolej rzeczy, normalne zdarzenia boiskowe, natomiast my też, nie ukrywam, dużo sobie obiecujemy. Po tych kolejnych meczach gramy w tych pięciu ostatnich trzy u siebie i na pewno to jest duży, duży, powiedzmy, plus w naszej pracy, w naszej grze. A ponieważ nie kalkulujemy, tylko gramy na maksa, na 100%, więc można być pewnym, że te mecze będą bardzo fajne w naszym wykonaniu.
Na krótko o meczu z Siarką. Można powiedzieć, że bliskość obu miast i fakt, że w Tarnobrzegu pracuje trener Włodzimierz Gąsior sprawia, że no wiecie panowie o siebie, o swoich zespołach wszystko.
To znaczy tutaj takie pytania dziennikarzy przed meczami, no mówię, tak trudno nawet do tego jakoś specjalnie się ustosunkować, bo w tej chwili no, wszyscy już pracują w taki sposób, że te banki informacji, wywiady działają, witryny PZPN-u udostępniają całe mecze, skróty. Tu o zaskoczeniu praktycznie nie ma mowy. Tu jeśli chodzi o tą stronę, to naprawdę to już jest prześwietlone, to już jest tak wszystko ocenione i wyciągane wnioski, powiedzmy te dobre strony każdego zespołu, ale oczywiście i w każdym zespole są jakieś tam luki i braki. Także ja myślę, że jeśli ktoś by przystąpił z marszu, to na pewno by kłamał. Gdyby ktoś powiedział, że zespół przeciwnika na dany mecz czymś go zaskoczył, to też chyba nie do końca odrobił lekcję tak jak należy. Ja mówię, ten temat jest już w tej chwili tak płytki jak rozgrzewka, jak powiedzmy, no mówię o tym samym fakcie rozeznania, prawda, przeciwnika kolejnego. Także tu bardziej chyba jako kibic patrzę i bardziej liczę na dyspozycję dnia, oczywiście najlepiej swojego zespołu, swoich zawodników niż przeciwnika, ale tutaj te najbardziej decydują te właśnie fragmenty i te, powiedzmy, elementy występujące w meczu, które powodują o tym, że jest dobry mecz, że jest zwycięstwo, że są bramki, że jest widowisko, niż to, że na przykład nie wiedzieliśmy, jak dany przeciwnik wykonuje taki czy inny element. Także myślę, że zarówno Siarka, my wiemy o sobie na tyle dużo, że tutaj o zaskoczeniu nie może być mowy, kwestia motywacji podejścia do meczu. No i to hasło, jak widać, piłka podobno się zmienia, to hasło mówiące, że tak się gra, jak przeciwnik pozwala, no nie zmienia się od lat i ono będzie do końca chyba, do momentu, kiedy będzie taki system rozgrywek piłkarskich najważniejszy.
Sebastian Zalepa, Sebastian, za wami Radomiak 1-1 na gorącym terenie.
No jak oceniacie wy z pozycji zespołu to spotkanie, no i jak się czujecie przed tym maratonem, bo teraz dwa mecze, no ciekawe kibicowsko i ciekawe piłkarsko w Mielcu.
Przede wszystkim uważam, że jesteśmy dobrze przygotowani fizycznie tutaj przez sztab, więc powiedzmy pod względem braku sił to się na pewno tego nie obawiamy. Mamy dwa najbliższe spotkania faktycznie w takim maratonie. No ale myślę, że zespół już tutaj tak dojrzał do tego przez ten okres jeszcze zimowy, początek tej rundy wiosennej, do tego, że no zdajemy sobie sprawę, o co gramy, tak? I tutaj nikt nie będzie się zastanawiał, czy na niedzielę starczy sił, tylko najważniejsze spotkanie jest najbliższe. Wracając do pytania na temat Radomiaka, uważam, że zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Mieliśmy swoje sytuacje, oczywiście Radomiak też miał, ale na pewno nie tak klarowne jak my. Punkt na terenie takim jak w Radomiu jest bardzo cenny, gdy się walczy o awans. My też nie stawiamy tutaj sobie na jakiś minimalizm, tylko chcemy wygrać tą ligę, zająć pierwsze miejsce, a nie któreś kolejne, bo tylko się myśli o mistrzach, a nie o zespołach, które zajmują drugie, trzecie miejsce. No, chcemy awansować, wiemy, o co walczymy dla tego klubu, dla tego miasta. Ja, tak jak ten wspomniał, w sobotę nie będę, w środę nie będę mógł wystąpić, ale no na pewno będę się mocno denerwował i trzymał kciuki za chłopaków, żeby to wszystko poszło zgodnie z planem.
Dwa spotkania najbliższe w Mielcu mobilizują kibiców, rozpalają emocje kibicowskie, szczególnie derby z Siarką. Jak to jest w zespole? Jak wy patrzycie na spotkanie derbowe?
No na pewno, ja przed spotkaniem z Radomiakiem rozmawiałem z chłopakami, zdawałem sobie sprawę, że jestem zagrożony kartkami. Bardzo chciałem w tym spotkaniu wystąpić, bo poznałem już tą otoczkę tych spotkań derbowych, zarówno ze Stalówką, jak i z Siarką i no życzyłem sobie, żeby zagrać w tym spotkaniu. No, życie się tak potoczyło, że nie mogę. A zespół jest na pewno zmotywowany, zdajemy sobie sprawę, że Siarka już nie gra tak naprawdę o nic, będzie na pewno na takim troszeczkę większym luzie. Oni mogą, na nas mogą spojrzeć, że my musimy. My chcemy i ja wierzę, że zespół jest tak zmotywowany, jest tak dobrze przygotowany, że na pewno sobie poradzimy.